Jakie są główne objawy i przyczyny raka tarczycy?
Jeśli chodzi o objawy, to niestety one są mało charakterystyczne i pojawiają się późno, wtedy kiedy nowotwór zwykle jest już zaawansowany. Tymi objawami może być przede wszystkim podejrzany, wyczuwalny bądź widoczny guzek na szyi. Innymi objawami, które muszą wzbudzić niepokój, to chrypa. Oczywiście chrypa może towarzyszyć i zwykle towarzyszy chorobom infekcyjnym, ale jeśli leczenie infekcji trwa dłużej niż 2-3 tygodnie, chrypa się utrzymuje, no to jest taki znak ostrzegawczy, że warto pomyśleć o wykonaniu USG tarczycy. Ucisk w szyi, duszność to są objawy zaawansowanego nowotworu, niestety. Rak tarczycy może być dziedziczony, zwłaszcza typ raka rdzeniastego, w przypadku którego nawet do 30% pacjentów ma tego raka, ponieważ mają mutację dziedziczoną, mutację w genie RET. Zwykle napromieniowanie szyi z powodu innych chorób wcześniej. Dotyczy to dość często młodych ludzi, u których stwierdzono chłoniaka, w przebiegu którego leczenie napromienianiem szyi jest stosowane, lub też innych nowotworów głowy i szyi. Wtedy to ryzyko oczywiście wielokrotnie wzrasta. Od dawna wiadomo, że niedobór jodu w diecie sprzyja zachorowaniom na raka pęcherzykowego tarczycy. Z kolei jego nadmiar zwiększa ryzyko raka brodawkowatego.
A jaka jest diagnostyka? Jak rozpoznać raka tarczycy? Jakie badania?
W każdym przypadku, kiedy mamy podejrzenie, czyli właśnie tak jak powiedziałem, guzek na szyi, badanie USG. Badanie bardzo łatwo dostępne, bardzo bezpieczne, które jest podstawowym badaniem w diagnostyce tarczycy, chorób tarczycy, również raka. Badanie USG pokazuje nam, co to za guzek, czy dotyczy samej tarczycy, czy węzłów. W przypadku, kiedy guzek jest większy niż 10 mm, obowiązuje biopsja cienkoigłowa. Leczenie polega na przede wszystkim leczeniu operacyjnym. Z kolei leczenie operacyjne w zdecydowanej większości przypadków to konieczność usunięcia całej tarczycy. Wtedy, kiedy mamy istotne powody lub też dowód na to, że są przerzuty do węzłów chłonnych regionalnych, to również usunięcie tych węzłów. Mówimy o węzłach szyjnych, już nie będę wnikał w konkretne grupy tych węzłów. Natomiast istnieją pewne odstępstwa od tej reguły związane z małym zaawansowaniem nowotworu. Dotyczy to raka brodawkowatego, w przypadku którego rokowanie jest najlepsze. Jeżeli nie przekracza on 1 cm, możemy ograniczyć się do jednostronnej operacji, czyli usunięcia jednego płata.